Hotel Sailor Łeba to drużyna z czołówki pierwszej ligi, która jako beniaminek całkiem dobrze radzi sobie na bezpośrednim zapleczu Ekstraligi. Ba, jak zaraz usłyszycie, jej aspiracje sięgają awansu i to z pierwszego miejsca. Tymczasem ostatnio przegrali z Ortonem i Strażakami, zatem z tym wygraniem ligi może być różnie. We wcześniejszym spotkaniu z liderującym Portem Północnym po wyjątkowo emocjonującym meczu zremisowali trzy do trzech, wyrównując pięć sekund przed końcem. Jednego można być pewnym, to bardzo groźna i nieobliczalna ekipa.
Hotel Sailor Łeba, nasz, nasza nowa nazwa drużyny. Mamy nowego sponsora, także pod nowym szyldem gramy i myślę, że zdobędziemy tak samo pierwsze miejsce jak w poprzednich sezonach.
Ale Bombardierzy tam, to jest, yy, rozumiem, była...
Mały skrót mamy, F C B jest y, oznaczone, także myślę, że bombardierzy zostali oznaczeni jak byli.
F C B jest, zostało. Dobrze, Hotel Sailor, słuchaj, no dzisiaj mecz niezwykły, naprawdę, bo w, w ostatnich pięciu sekundach zdobyliście wyrównującą bramkę. Tak naprawdę w pierwszej połowie to wycisnęliście, ale jednak Port Północny to jest bardzo mocna ekipa.
Mocna drużyna, jak widać y, od początku sezonu straci, tylko mieli chyba jeden remis, zanotowali, także ciężki rywal był, ciężki, ciężki mecz był ogólnie, ale no szkoda, szkoda wyniku, bo mogliśmy tak samo wygrać. Z kontry nam strzelili jedną bramkę i
No tak, ale teraz się należy cieszyć, bo to jednak wy wyrównaliście w ostatniej sekundzie.
w końcówce, w ostatniej sekundzie udało się nam strzelić.
Tak.
Nasz nowy zawodnik Jezierski strzelił bramkę, także ważne, że punkt uratowany został. No, chciałem pozdrowić wszystkich chłopaków z hotelu Sailor Łeba, także myślę, że uda nam się zdobyć jak najwyższe miejsce i awansujemy do Ekstraklasy.